No ten pedał, no to ja sobie tam wjechałem i tak zawróciłem tam.
Co? Mówisz o tych gokartach tutaj?
No.
No. Wczoraj Władek takie męczył, że aż piszczał gumami, no.
Piszczał tym kokardą. Oponami.
Oponami.
Prawie spaliłem
O, i jest ten BMW.
Ja. No. Tylko bez znaczka.
Bez znaczka. Dobrze. Ciekawe, co tu się dzieje.
Co tam to?
Ale wali. Chodź, tędy wodzisz. No, widzisz? Dzisiaj już więcej ludzi jest na równi.
Pewnie ktoś już sobie wypożyczył kład.
Słucham?
Kokarda pewnie sobie ktoś pożyczył i sobie jeździ.
No, pewnie tak. O, tu leżaki są, ale niestety zajęte. Ale wzięliśmy kocyk, to się walniemy na kocyku. No nie?
Oj,
Macie? I co, są placki ziemniaczane?
No to zaraz truskawkowy.
Chyba są, zaraz zobaczymy.
To twoje?
Dobra, no trochę tutaj czuć, jakby co?
Poczekajcie, wyjmę koc, żebyśmy siedli. No ale i tak jest lepiej niż wczoraj chyba.
Marek dostał mentosy. Matylda jabłkowe musi być.
Chyba.
Czy chcemy się gdzieś indziej przenieść, tam czy...
Właściwie no nie wiem. Tam dalej. No tam też możemy iść, no jak chcecie.
Nie, no ja nie wiem, jest wszystko jedno, zjadłabym już, prawdę mówiąc.
No tam jeszcze możemy iść, tak? No to jak chcecie?
Ale ja to sobie wypożyczyć kartę.
Przechodzimy tam?
Spróbujmy, bo rzeczywiście tutaj śmierdzi mało, potrzymać.
No wali, jak nie wiem co.
Mamo, mogę? Masz kartę.
Zmieniliśmy miejscówkę jednak, bo tam mocno wali.
Ej, my ci stawiamy tylko.
No i zaraz się
Nie kładź się tu cała, bo to...
dobieramy do żarcia. No i co? Dzisiaj bluzy by się przydały, nie?
Nie, <laughs> jakoś mi jest ciągle gorąco.
Nie. Dobra, jeszcze wam foteczkę zrobię, uwaga.
Czekaj, jedzenia.
No z jedzeniem przecież. I co my tu mamy? Tutaj jest śmietana.
Ale ja mam placuszki.
Oddzielnie. A tu są placuszki, o proszę bardzo.
Hachuś.
Weźcie sobie tą śmietanę tutaj postaw na trawie i możesz sobie maczać te placki wtedy.
A my mamy ten, gołąbkową, tak?
Ale Władek też niech zjeść placka. Kalafiorowa.
Możesz sobie wiesz.
Kalafiorową.
Ale od ciebie? Od wszystkich.
No są wspólne.
Aha. Ja sobie pokażę sobie.
To z tego samochodu.
Czekam.
Zupinka to chyba do wypicia, nie? Karafiolowa.
No tak czułam, że łyżek nie dostaniemy.
Dobra, to się wypije. Nie przejmuj się. Ok?
No specjalnie pytałam. Nie, tu jest chyba.
Ale dobra. Pyszna ta zupa.
Władek placek.
A jak wasze placki? U, jakie grube.
Władek nie chce.
Ze śmietaną lepsza, nie?
Przynajmniej jednego musisz zjeść.
No, Wadziuś, jednego musisz...
Ale ciepłe.
Pycha.
One są ciepłe, ale nie są gorące.
One są ciepłe, ale nie gorące, Władek. Ciesz się, że są ciepłe.
Ojej.
No właśnie. Już ci oddaję.
Nie, nie, spokojnie, jedz.
Ale to pietruszka jest?
Co to jest?
Gdzie masz tamten napój, tą puszkę?
Zupa kalafiorowa, Władek.
Aha.
Poczekaj, tata.
Dobra.
Poka.
Nie no, luzik, spokojnie, jedz.
No i spróbować mamy.
Zupę? Trzymaj.
Co tu jest?
Ale musisz trzymać, Władek.
Dziękuję.
Proszę.
Twoja duża porcja.
Yeah! Hej! Ach, ale widok. No, no, no.
Możesz dać spróbować.
Władzio.
W tym jest makaron?
Mamo?
Jest makaron, jest kalafior.
Tak. Tak, pewnie tak.
Daj też trochę. Czekaj.
Wiesz co, zrobimy to tak.
Daj skąd to
No grunt, że jest w tej reklamówce, to się nie pobrudzi nic. Luzik. Daj tą puszkę, bo tam wylejesz.
No już. Wszystko naraz.
O, jedzie chyba ten twój, Władzio. A nie, to ten jest chyba mniejszy.
To jest ten mój, tam jedzie.
A, tam jedzie ten Władka, fakt.
Ale dwuosobówka.
No i co, dobry pomysł miałem?
Który? To ja proponowałam, żebyśmy na równi jedli.
Matylda.
Pizzę.
Matylda.
No ty.
Pyszna. Jest pyszna. Ja druga. Albo ja trzecia.
Dobrze, że jest tak.
Dobrze, dobrze. Czekaj, bo ci tutaj...
No bo to jest tak ciasno.
Ojej.
O ja. Chcecie gołąbka?
Za dużo. Nie.
Nie.
Chcecie banana? Jeszcze zupa się trafiła, zobacz, no idealnie. A ty, Klarucha, co, już zakończyłaś karierę?
Nie. Bo jeszcze mam tu raz.
No to działaj. Byśmy tego nie nosili.
No.